Pan Dariusz Matecki został przeniesiony do aresztu śledczego w Radomiu, gdzie przechodzi, można powiedzieć, wcześniej zaplanowane badania medyczne. Natomiast Gazeta Wyborcza w tym samym czasie ujawnia informacje dotyczące tego, co pan Matecki z panią Patrycją Esz, Mateuszem W. wymieniali na swoim sygnale. Signal to jest taka platforma, taka jak WhatsApp, tylko rzadsza. Jakie plany mieli i jak się nawzajem motywowali, między innymi, żeby nie robić tego, co chcą Giertychy, pluralis majestaticus określali. Również namawiali się, jak niszczyć dowody, usuwać z chmur wszystko. No, takie, bym powiedział, klasyczne mataczenie. Co budzi takie, no bym powiedział, szczególne moje zainteresowanie, to to, że te wszystkie działania ukrywania swoich złodziejstw, które dla nich przecież były najbardziej jasne. Pan Matecki, to ujawniła prokuratura, przyjmował pieniądze po prostu w gotówce, pieniądze, które Fundusz Sprawiedliwości wypłaca fundacjom, stowarzyszeniom przygotowanym przez ludzi pana Mateckiego, właśnie z tymi ludźmi on się tak kontaktował i jego żoną oraz narzeczoną innego kolegi. Takie stowarzyszenia przygotowali, tam poszło chyba 17 milionów złotych i te pieniądze wydawali na politykę bądź na prywatne cele, jak prokuratura ustaliła również na panele podłogowe pana Mateckiego. No, klasyczne wyprowadzanie pieniędzy, złodziejstwo w biały dzień. Myślę, że te rozmowy, no, najbardziej gorliwym zwolennikom PiSu, którzy mają chociaż IQ wyższe niż świnka morska, powinny te wszystkie rozmowy wytłumaczyć, że nie ma tutaj mowy o żadnej zemście politycznej, tylko po prostu dzięki zeznaniom pana Tomasza Mraza dotarliśmy do, można powiedzieć, kopalni bezeceństw, kopalni korupcji, złodziejstwa. I to kopalni, która, jak widać na przykładzie pana Mateckiego, już nie opiera się tylko na zeznaniach czy nagraniach pana Mraza. Przecież i Mraz nagrał Mateckiego z Romanowskim, jak ukrywali dowody przed nikim. Więc mamy już teraz zeznania świadków, mamy ich komunikatory, mamy bardzo dużo dowodów, które świadczą o tym, że pan Matecki po prostu te pieniądze brał do swojej kieszeni. I myślę, że to uczciwym zwolennikom PiSu, a przecież takich jest z pewnością większość, powinna pomóc i wystarczyć do tego, żeby stwierdzić, że mamy tutaj do czynienia po prostu z bandą złodziei. Na dodatek bandą złodziei, którzy wszyscy ociekali aż katolicyzm, chrześcijańskość. Można powiedzieć, że wychodzili z domu z różańcem i wracali z tym różańcem, a w międzyczasie kradli. Nawet tutaj w tej rozmowie pada takie zdanie. Mateusz W. mówi, Pan Bóg wyraźnie chce nam coś powiedzieć, że o nim zapomnieliśmy. A pan Matecki mówi, trzeba się częściej modlić. Dobra rada, ale w jego przypadku niewystarczająca. Albowiem jeżeli się wierzy w Boga, tak ja wierzę, który jest dobrem, nie może wspierać fałszywych modlitw od ludzi, którzy chcą ukryć swoją korupcję. To jest po prostu niemożliwe. I sprzeczne same w sobie. Chyba że to wszystko się robi na pokaz i tak to wygląda. Ciekawe, że też już wówczas w kwietniu zeszłego roku oni sobie zdawali sprawę z tego, jak groźny jest dla nich Tomasz Mraz, stąd w rozmowach, nawet prywatnych, atakują mnie. Tak teraz mnie bez przerwy PiS atakuje w różnych spotkaniach publicznych. Notabene było przesłuchanie pani Basi, tej pani Basi, od pana Kaczyńskiego. Myślę, że interesującej, a z pewnością będziesz się musiał kiedyś skonfrontować z tymi zeznaniami. Te śledztwo dotyczące dwóch wież idzie bardzo sprawnie. Oczywiście sprawa jeszcze będzie trwała jakiś czas.
W przyszłym tygodniu kolejne przesłuchanie pana Birgfellnera będzie na okoliczność tego, czy przez 6 lat ktoś się z nim rozliczył ze strony pana Kaczyńskiego. Ja się spotkałem z Geraldem Birgfellnerem i wiem, że takiego rozliczenia nie było. Przy okazji, Jarku, muszę cię uspokoić. Byłem w Wiedniu, żadnych parad wstrętnych nie widziałem. Żadnych takich specjalnych ekscesów na ulicach też nie zobaczyłem. Także możesz bezpiecznie, jakbyś chciał zwiedzić Austrię, tam jechać. Sprawa pana Mateckiego ma wymiar ekonomiczny i mamy do czynienia po prostu ze zwyczajnym przestępstwem kryminalnym. Natomiast wszyscy mamy w tyle głowy to, co zrobił on Magdzie Filiks i jej synowi, ujawniając fałszywą zresztą informację o rzekomym gwałcie na dziecku Magdy Filiks za to, że weszła ona do lasów państwowych i ujawniła, że był tam fikcyjnie zatrudniony. To ujawnienie wedle tych dowodów, które zostały zebrane, przyczyniło się do śmierci małego Mikołaja. Strasznie to smutna historia. Pomyślałem sobie, tak też rozmawiałem z panem posłem, że może byśmy jakieś dobro z tej historii wyprowadzili i będę namawiał koleżanki i kolegów z klubu, abyśmy zaproponowali taki Lex Filiks, to znaczy nową kategorię przestępstwa ujawniania danych wrażliwych, która to kategoria byłaby skutkową. Mówiąc językiem prostym, jeżeli ktoś ujawni informację o jakichś rzeczach wrażliwych, stanie zdrowia, preferencjach seksualnych, w kwestiach związanych z jakimiś traumami, że był ktoś ofiarą przestępstw, no tego typu wszystkie wrażliwe historie. Jeżeli ktoś to ujawni i skutkiem tego jest na przykład śmierć człowieka albo nie bezpośrednim skutkiem, w jakimś znaczeniu prawa karnego, ale przyczynia się, bo nigdy przecież, szczególnie przy takich tragicznych wypadkach jak samobójstwo, nigdy nie dowiedziemy bezpośredniego i wyłącznego skutku.
Ale przyczynienie się można, opinią biegłego, absolutnie ustalić. Jeżeli się przyczynia do śmierci, powinna być za to kara surowsza niż obecne 3 lata pozbawienia wolności zawarte w ustawie o ochronie danych osobowych, jak ktoś przetrzymuje tego typu dane. Powinna być surowsza i będę apelował do koleżanek, przede wszystkim kolegów, abyśmy taki Lex Filiks, jak sobie roboczo go nazwałem, uchwalili. To byłoby wyciągnięcie z tego okropnego zła, tej straszliwej tragedii naszej koleżanki, jakiegoś dobra dla innych. Tak jak, nie wiem, czy Państwo znacie tę historię, jak jedna dziewczynka 9-letnia została zamordowana przez pedofila w Stanach Zjednoczonych, to od jej nazwiska pochodzi w Stanach Zjednoczonych taki program, który wyświetla na wszystkich autostradach, we wszystkich komunikatorach, we wszystkich telewizjach informacje z twarzą dziecka porwanego. To zresztą też jest w Europie. Stamtąd to przyszło. I to jest jakaś próba wyciągnięcia jakiegoś dobra ze zła. Myślę, że taki Lex Filiks byłby zasadny i z tej tragedii, której dopuścił się, która spotkała rodzinę Filiksów, ale której tego zła, którego dopuścił się pan Matecki, pan Duklanowski, będzie trzeba wyciągać surowsze konsekwencje niż w tej chwili to jest. Oczywiście prawo nie działa wstecz, ale na przyszłość, żeby ktoś się 3 razy zastanowił, zanim poprosi akta jakiejś osoby i ujawni dane wrażliwe po to, żeby zaszkodzić komuś politycznie czy gospodarczo, a to będzie skutkowało czymś strasznym. Myślę, że to jest dobra reakcja na tę całą sytuację. Panu Mateckiemu życzymy, żeby się skonfrontował niedługo z aktem oskarżenia. Nie chciałbym być na miejscu jego obrońcy. Wydaje mi się, że z tego, co ujawniła już prokuratura wraz z wnioskiem immunitetowym, to sprawa pani Mateckiej, szczerze mówiąc, wydaje się beznadziejna. Jest kwestia kary. Myślę, że tutaj Ja na pana miejscu bym przyjął ofertę prokuratury dobrowolnego poddania się karze. Może tak się zdarzy, jak mówią plotki, że pan składa wyjaśnienia szerokie, czy też nawet prokuratura to się otrzyma. Myślę, że panie Matecki, ja przyjąłbym taką ofertę, gdyby prokuratura, gdybym pana reprezentował, zaproponowała 8 lat pozbawienia wolności z pocałowaniem ręki. Wydaje się, że raczej to będzie bardzo blisko tego najwyższego zagrożenia karą, a przecież to śledztwo jeszcze się nie skończyło, jeszcze nie wiadomo, co tam jeszcze wyjdzie w tej sprawie. Co do pana, co do kolegów. Na koniec zapytam Zbyszku, a ty lubisz miasto Radom?